Wspólnota i indywidualizm jako pewnego rodzaju styl życia w kontekście refleksji błogosławionego Edmunda jako rzeczywistości otwarte na siebie, a nie istniejące w opozycji. Nie trzeba długich diagnoz, aby przekonać się, że indywidualizm gdzieś drąży tkankę społeczną. Indywidualizm staje się jakimś problemem i trudnością życia społecznego. Dlaczego? Dlatego, że w dobie współczesnej indywidualizm jawi się jako styl życia samowystarczalnego. Indywidualizm oznacza w tym sensie jakiś rodzaj projektu bycia sobą z uwzględnieniem wszystkich tych swoich cech, które dają poczucie wystarczalności. Jeżeli potrzebuje się jakiegoś rodzaju kontaktu z innymi, to one są służebne wobec własnych, indywidualnych projektów życia. Zauważa się dzisiaj, że jakiś rodzaj wpatrzenia się w siebie rodzi pytania, na ile grupa, w której jestem, służy mi do moich celów i moich aspiracji, pragnień. Indywidualizm dzisiaj jawi się jaki, jako rodzaj jakiegoś stylu życia wedle własnego pomysłu i na własnych zasadach i na własnych projektach i planach. Tak rozumiany indywidualizm jest w kontrze z życiem otwartym na innych. Indywidualizm sięga dzisiaj wielu różnych form zachowania. Na przykład tak diagnozuje się dzisiaj kryzys autorytetów. Autorytety w dobie indywidualizmu są jako specyficzny rodzaj Ograniczenia wolności, która w indywidualizmie jest sposobem realizacji swoich projektów, siebie samego i własnych planów. Autorytet jest czymś, co hamuje własny, indywidualny sposób projekcji swojego rozwoju. Temat indywidualizmu i y, wspólnoty łączy się więc ze specyfiką przeżywania swojego życia. Y, tam, gdzie zaczynamy doświadczać ograniczoności, otwiera się naturalna potrzeba na obecność innych. Y, w rozwoju indywidualnym jest to bardzo różne. Zależy od tego, na ile w danym naszym rozwoju indywidualnym doświadczamy swoich niemożliwości dalszego działania. I wtedy patrzymy na pomocną obecność innych ludzi. Mam przed sobą taki piękny tekst błogosławionego Edmunda, który dokładnie mówi o tym, jakim skarbem jest obecność innych. Błogosławiony Edmund był człowiekiem otwartym na obecność innych i na owocność ich działania we wspólnocie. Stąd ten temat. I takie słowa. W Bogu miłujcie się wspólnie między sobą, jak trzy rodzone siostrzyczki, a żaden nieprzyjaciel w niczym was nie przemoże. Sznur troisty niełatwo się przerywa, mówi mędrzec pański. Bądźcież i wy taką troistą, nierozdzielną związką, mocną w miłości Bożej i wiernymi w wypełnianiu świętych obowiązków waszych.
Błogosławiony Edmund doświadczał wielu ograniczoności i zdrowotnych, i tych związanych z dziełem, które w obliczu wielkich wyzwań dało się odczuć jako coś, co jest niemożliwe do spełnienia. On stawał zawsze wobec problemów, wyzwań, które go przerastały. I to otworzyło go na obecność innych ludzi. Musimy dotknąć tematu związanego z tym, co jest spoiwem tej wspólnoty. Spoiwem wspólnoty, mówiąc najogólniej, i tak to jest w przesłaniu myśli społecznej, w ogóle nauk społecznych, jest jakiś rodzaj dobra. Istnieje takie dobro, które jest dobrem ludzi tworzących wspólnotę. Rozumienie wspólnoty, idea wspólnoty wniesiona przez błogosławionego Edmunda miała jeszcze dodatkowy walor i na tym się chcę skupić. Miała jeszcze bardzo silny, motywujący i owocny motyw tworzenia wspólnoty. To była wiara. Dobrem, które zespala, które powoduje bliskość, które powoduje ujednolicenie działań, które powoduje tworzenie wspólnoty, jest Ojciec, który jest w niebie.
My poprzez modlitwę pańską jesteśmy w pełni świadomi, że łączy nas prawda o Bogu Ojcu, który jest w niebie. Tym czynnikiem więc, które powodowało, że błogosławiony Edmund tak mocno dążył do tworzenia wspólnot, jest czynnik nadprzyrodzony. Można by tak gdzieś no, odważnie iść w kierunku tym, że z naszej wiary, tych, którzy wierzą i praktykują i przeżywają swoją wiarę, wypływa z naturalnych tendencji wspólnotowość, czyli jakaś bliskość osób, którzy w Ojcu, Bogu, który jest w niebie, mają tego, który ich jednoczy.